Trailer gry, na którą czeka masa osób, jest już dostępny i my sobie dzisiaj na niego zareagujemy. A mianowicie chodzi tutaj oczywiście o trailer, moi drodzy, GTA 6, Grand Theft Auto 6. Trailer wyszedł wczoraj, ja go nagrywam dzisiaj, moi drodzy, 6 grudnia w Mikołajki, także oczywiście wesołych Mikołajek, widzowie. Osobny odcinek z Daily się już też oczywiście pojawił pewnie, ten film pewnie będziecie widzieli później. Jestem ciekawy, co twórcy przygotowali i kto wie, może sobie zagram w tą giereczkę, kto wie, kto wie, zobaczymy. O, a co do tego, to wiecie, że jestem family friendly, widzowie, także zostanę family friendly i zrobimy ten trailer, widzowie, family friendly, ok? Let's go! Oglądamy. O, ale to okej.
Lucia, do you know why you're here?
Wygląda ultra realistycznie.
Bad luck, I guess.
Okej. Wygląda obiecująco. Rockstar Games prezentuje.
There was a girl I knew.
O, jak niezła grafika.
About me. She tried to make my world
O, okej. Nic nie było widać, widzowie, nic nie było widać. Najwyżej wyblurujemy.
the way she thought it should be. Yeah, we were desperate
Okej.
to have each other.
Okej.
Oh, but
No. Okej. Nie mam pojęcia, czy mogę wam to pokazać. Ale giereczka wygląda epicko. RP takie w nie będzie można robić, że to szok.
Look, who's back? The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team.
<laughs> Okej. No oglądając to czuję się taki hype na tą grę.
Trust.
GTA 6. W 2025 Rockstar Games, okej. No, powiem wam, że za ten trailer łapeczka w górę się należy. I to ma w ogóle już ile? 103 miliony? W jeden dzień? Wow, okej. No muszę wam powiedzieć, widzowie, że giereczka wygląda naprawdę obiecująco i zobaczymy, jak to będzie, jak już giereczka wyjdzie. Dajcie znać, czy czekacie, moi drodzy, na GTA 6.